Jednym z walorów gminy Krosno Odrzańskie jest duże zalesienie, wynoszące ponad czterdzieści procent. A to oznacza dużo miejsc do szukania grzybów. Z tego słyną lasy w okolicach Nowego Raduszca. Nie dziwne więc, że właśnie tam, w Nowym Raduszcu, odbyło się grzybobranie. To czwarta już odsłona tego festynu.
Mamy stoisko gastronomiczne. Na stoisku gastronomicznym jest do kupienia kiełbasa z jelenia. Bardzo pyszna. Grochówka. Zapraszam. Własne wyroby w garażu. Tam mamy ciasta. Są też napoje chłodne. Dużo zabaw y, dla dzieci.
Gdzie dużo y, atrakcji. Możecie Państwo skorzystać, tak jak pani sołtys powiedziała, z tego wszystkiego, co tutaj jest. Ja już obeszłam wszystkie stoiska, losy kupiłam. Mam nadzieję, że może coś, jakiegoś główny los się wygra. A
Atrakcji i stoisk nie brakowało, podobnie jak pogody, która dopisała i zachęcała do odwiedzin. Tutaj każdy mógł znaleźć coś dla siebie, zarówno ci młodsi, jak i ci starsi. A grzyby? Grzyby były i są tylko pretekstem do wspólnego spędzania czasu.